Z tym stresem to jest trochę tak, że im bardziej go odpychasz, im bardziej go blokujesz, im bardziej sobie wmawiasz, nie, nie chcę się stresować, nie mogę się stresować, wszystko jest okej, wszystko jest okej, to nic takiego, tym bardziej <clears throat> on po prostu do ciebie przychodzi i tym bardziej on jest i tym bardziej on się domaga puszczenia. Więc najlepsze, co możesz zrobić, to pozwolić sobie na te wszystkie emocje, pozwolić sobie na ten cały stres, zanim on ci kiedyś tam w przyszłości zaleje. Więc jeżeli masz jakąś stresującą sytuację przed sobą, wiesz, że będzie jakaś rozmowa, coś ważnego, to daj sobie czas i przestrzeń i poczuj to wszystko w tu i teraz. Uwolnij ten stres i nie idź później z bagażem tych wszystkich emocji. To jest naprawdę, co najlepsze możesz zrobić. Pozwól, aby ten stres na chwilę był. I wtedy on przepłynie, bo jak będziesz go blokować, to on cały czas będzie się domagał przyjścia.